Bardzo serdeczne cześć wszystkim ponownie tutaj jak zwykle Z. Rozpoczynamy drugą grę finału Go4SC2 numer 63 z naszym, jakże fantastycznym, znaczy z naszym, on nie jest nasz, ale tutaj tak oczywiście figuratywnie naszym polskim graczem Mausmaną, który gra jako niebieski protoss, jego przeciwnik empirekas, jakże także bardzo dobry gracz. Obaj gracze, oczywiście empirekas grający czerwonym terranem, możecie to zauważyć. Ja musiałem tutaj gwoli ścisłości wypowiedzieć tutaj te magiczne słowa. Nawet nie pomyliłem się, jeśli chodzi o kolory, co jest niesamowite. Dzisiaj musi być jakiś specjalny dzień. W każdym razie mapą jest Delta Quadrant, bardzo techniczna mapa. Terran kontra protoss, no co tu się będzie działo? Terran oczywiście, czołgi na klifach, czołgi za klifami, czołgi przy przejściach. No po prostu może zaczołgować swojego przeciwnika. Reapery, jakie dropowanie z jednego klifu na drugi, bardzo mobilne tutaj. Może mieć to miejsce, zwłaszcza tutaj jeśli chodzi o te naturale 2. Widziałem <clears throat> dropy z czołgami stawianymi tutaj, marinami wyładowanymi tutaj, z czołgami tutaj, marinami tutaj. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie tutaj ostrzeliwywanie obu tych naturali naraz. Naprawdę, naprawdę bardzo fajne. Oczywiście protoss no, nie pozostaje dłużny, na przykład jeśli chodzi tutaj o bazę Terrana, no to oczywiście klasyczne pylony mniej więcej tutaj, żeby warpować się do tego naturala, klasyczne pylony chociażby tutaj gdzieś za tymi klifami, czy na tych właśnie rampach. Naprawdę także protoss ma tutaj duże, duże pole do popisu, jakieś dropy, przechodzenie tutaj kolosusami, więc naprawdę, naprawdę obaj gracze będą mieli co nam pokazać, <clears throat> można by powiedzieć. W każdym razie empirekas zaczyna tutaj od baraków, także tym razem jest budowana rafineria, więc nie będziemy widzieć One Rax Expand, a jeśli będziemy, no to będzie ona naprawdę bardzo opóźniona. Gateway tymczasem dla Mausmany jest produkowany. Zauważcie, że obaj gracze budują swoje budynki w głębi bazy, nie chcą za bardzo wystawiać ich <clears throat> na ataki, budując je na swoich rampach. Ze względu na to, no, terran jego jednostki strzelają, więc tutaj atakowanie tych budynków jest o wiele, o wiele uproszczone. <clears throat> Zazwyczaj tutaj walluje się przeciwko Zergowi, ze względu na to, no, chociażby na to, że Zerglingi bardzo, bardzo mocne jednostki, jeśli uda im się wbiec do maina. W każdym razie empirekas posiada już swój <clears throat> Orbital Command, także rzucił już swojego pierwszego muła. Jak na razie nie widać żadnego innego budynku, który byłby produkowany. No i także mamy Cybernetic Core, jak na razie bardzo, bardzo standardowo. Obaj gracze grają. Pytanie oczywiście brzmi, w co wejdą, kto pierwszy zaekspuje, kto pierwszy będzie agresywny. Na tej mapie agresja, <clears throat> no cóż, kształt tej rampy no tutaj pozwala na atakowanie, nawet jeśli nie jest się tutaj w pełni w tym mainie. Wystarczy tutaj oczywiście złapać sobie wizję, wtedy można jednostkami stojącymi mniej więcej tutaj w jakiś sposób pomagać także w ataku, co jest co dużo graczy wykorzystuje. Tymczasem mamy podwójne baraki, więc może będzie miał miejsce jakiś free rax push. Techlab jest już budowany. Jeśli rozpocznie produkowanie Stimpaka, no to może mieć tutaj miejsce właśnie taki bardzo szybki push. Walka o Xel'Naga Tower, jeszcze tutaj ten jeden probe stara się jakoś, stara się, o, ale został zniszczony ten SCV. Nie zauważył tego tutaj przyczajonego zelota, ukrytego Protossa. <clears throat> No i jednak One Gate Robo. One Gate Robo bardzo szybki według mnie będzie, bardzo szybki będzie wybudowany obserwer według mnie, ze względu na to, że Mausmana no nie za bardzo tutaj wie, jak wejść do bazy swojego przeciwnika. I tak jak mówiłem, jednak wow, podwójny reaktor, niesamowite. I zaraz do tego wrócimy. Jednak ma tutaj miejsce wymyślanie Stimpaka. Jak na razie same mariny produkowane są. To jest dosyć interesujące. No jeden maruderek na razie tylko. Bardzo, bardzo interesujące. Cały czas tutaj jedzie z jednej rafinerii. Mam wrażenie, że za chwilę dobuduje tutaj fabrykę. Zaraz się o tym przekonamy. Bardzo ważny oczywiście ten Xel'Naga Tower ze względu na to, że znajduje się on dokładnie pomiędzy dwoma graczami, więc ewentualny push będzie bardzo widoczny albo będzie opóźniony, ponieważ jeden z graczy będzie musiał tutaj zawijać naokoło właśnie tego towera. W każdym razie, tak jak mówiłem, bardzo szybki obserwer. Mana na pewno chce wiedzieć, co się dzieje w bazie jego przeciwnika, i chce to wiedzieć już dokładnie teraz. W każdym razie Techlab już prawie kończy wymyślanie Stimpaka. Kolejny Maruder w tym momencie został wyprodukowany, ale naprawdę ogromna ilość marinów. Takie możliwości produkcyjne powodują, że Protoss może czuć się troszeczkę nieswojo, jeśli zobaczy tak ogromną armię, zwłaszcza że nie buduje tutaj nic z tego Robotics Facility, posiada jedynie jednego gatewaya jak na razie z tego, co jest, nie, przepraszam, przepraszam bardzo, drugi gateway znajduje się tutaj. Jedynie dwa gate'y, no to nie jest taka optymalna liczba budynków produkcyjnych, no i chyba będzie miał miejsce za chwilę atak. Czyżby empirekas wychodził? O, nie, chwilę, moment, rozdziela swoje wojska na mniejszą grupę. Czyżby szukał tutaj obserwera? No cóż, nie za bardzo wiem, na co tutaj się zdecyduje. Obserwer dopiero tutaj leci <clears throat> i nie za bardzo także wie, co znajduje się w bazie Kasa, Mausmana. Czy złapie tego obserwera, czy Kas rzuci tutaj skana? Nie, w ogóle nawet nie posiada pieniędzy energii na skana. Tymczasem Mana ekspuje. Mana ekspuje, posiadając dwa gatewaye oraz Robotics Facility, w którym produkuje Immortale. No i te Immortale na tak ogromną ilość marinów mogą okazać się ogromnym błędem w tym momencie. Combat Shield także jest wymyślany w momencie, w którym ten Combat Shield zostanie wymyślony, wyobrażam sobie, że będzie miał miejsce atak. Albo może nawet wcześniej, ponieważ Mana, o, został zeskautowany, widzi tutaj empirekas, że no nie posiada on zbyt dużej ilości jednostek, chociaż tutaj Mana także widział to ze względu na swojego, o, chyba jakiś rodzaj all-ina, empirekas wyciąga większą ilość SCV-ów ze swojej linii minerałów i cofa je. Ja nie rozumiem za bardzo, na co tutaj się decyduje empirekas. Spójrzcie, jak mała ilość SCV została tutaj w bazie. O, to jest totalny all-in. W tym momencie jest to totalny all-in. To może być naprawdę bardzo zła sytuacja. Oczywiście ja tutaj staram się schować mój telefon, żeby on nie przeszkadzał, ale w tym momencie ma miejsce atak i to jest naprawdę bardzo zła sytuacja w tym momencie dla Many, który Musi ratować się tutaj tym swoim force fieldem, naprawdę bardzo zła sytuacja. EmpireKas zestimował swoje jednostki, czy zestimuje je jeszcze raz? Wygląda na to, że nie, zadowoli się jedynie zniszczeniem tego Nexusa. Zobaczymy, w jaki sposób Mana odpowie. Mana jak na razie buduje jeszcze jednego gatewaya. Mana traci w tym momencie swojego Nexusa i to jest bardzo zła sytuacja. SCV w takim tutaj w formacji V wycofują się. Uuu, czy będzie miał miejsce atak? Wygląda na to, że tak. Czy będzie miał miejsce jakiś force field? Mógłby tutaj rzucić force fielda w jakiś sposób. Teraz w tym momencie duża ilość jednostek została tutaj zagrodzona. Tutaj nie, spójrzcie, jak nie mogą sobie poradzić. Według mnie powinien się wycofać Kas. No i to jest dokładnie to, co teraz robi. No wyszedł mu tutaj ten atak, można powiedzieć, dosyć, no nie śpiewająco, ale dosyć interesująco. Zniszczył tą ekspansję. Mana, no może chciałoby się rzec, że jest do tyłu. Problem polega na tym dla Kasa, że on w ogóle także nie posiada ekspansji. Co więcej, wycofał większość swoich SCV-ów. Przez chwilę tutaj jego przychód był naprawdę, naprawdę bardzo mały. Duża ilość SCV została także zniszczona, spójrzcie, 22 jedynie kontra 38, więc pomimo zniszczenia tej ekspansji, to Mana w ogóle nie jest do tyłu, wręcz przeciwnie, jego ekonomia jest o wiele lepsza od ekonomii jego przeciwnika. Stara się tutaj także technologicznie iść do przodu. No jedyne, czego więcej EmpireKas posiada, no to ilość jednostek według mnie. Naprawdę bardzo silna armia znajduje się w rękach w tym momencie EmpireKasa. Mana, no fajnie rozstawiony jest tutaj, nie, boi się troszeczkę wyjść, ma tutaj obserwera, którym widzi dokładnie, co się tutaj dzieje. Zastanawiam się, czy będzie widział, nie, EmpireKas w ogóle nie widzi tego obserwera. W tym momencie będzie ekspował tutaj troszeczkę bardzo bezpiecznie, podczas gdy EmpireKas po raz drugi stawia wszystko na taką trochę dosyć chybotliwą kartę, która znajduje się na szczycie właśnie tego jego rosnącego domku z kart. No jeśli nie przestanie go budować, to może się okazać, że lub jeśli nie doda jakiegoś kleju, no to może się okazać, że ten domek z kart bardzo szybko się rozsypie. Mana tymczasem bardzo, bardzo bezpiecznie gra, dosyć można powiedzieć nawet konserwatywnie. Stara się tutaj w tym momencie wybudować Templar Archives, ten budynek już jest wybudowany, no i od razu wymyśla Psionic Storm, bardzo ważne ulepszenie. Będzie czekał tutaj na pewno na 100% będzie czekał na ten Psionic Storm, żeby dopiero wyjść z bazy. EmpireKas tymczasem łapie tego golda, już w tym momencie ten gold jest zbudowany, czy rzuci na niego muła, za chwilę zapewne będzie miał na to energię. W każdym razie mamy tutaj także Starport, który rozpoczyna produkcję medivaków. Fabryką będzie starał się tutaj oczywiście skautować. Bardzo dobry pomysł, zaoszczędza trochę skanów, oczywiście jeden skan został rzucony. No i tak szczerze mówiąc, gdzie jest większa ilość budynków? O, MouseMana chowa swoje templary, jak bardzo fajnie tutaj ta ilość templarów została schowana, jak na razie jest ich jedynie 3, ale to jest naprawdę, naprawdę bardzo dobry pomysł. Dwa obserwery jak na razie starają się tutaj, no masło maślane, obserwować, co się dzieje. Rzucony został także tutaj jeden Muł i przez rzucony miałem na myśli to, że nie został rzucony, ponieważ troszeczkę się tutaj zamieszałem. W każdym razie fabryka zaraz zostanie zniszczona, ale mana musi uważać, żeby nie zostać zaatakowanym. Na szczęście te obserwery widzą dokładnie, co się dzieje. No i pytanie brzmi właśnie, co będzie robił w tym momencie empirekas. Czy spostrzeże się, że znajduje się tutaj ten obserwer? Wygląda na to, że nie będzie rzucał skana. No i jego przeciwnik już dokładnie w tym momencie wie, że ten Nexus znajduje się tutaj. Mała przewaga w tym momencie dla Kasa, ponieważ on posiada golda. Czy będzie miał miejsce atak? No na razie jedynie tylko zniszczenie jednego z tych pylonów. Zawsze jest to coś, zawsze jest to coś. Oczywiście Mausmana jest na czerwonym, ma tutaj supply blocka. Czy empirekas będzie decydował się na atak? Wygląda na to, że jak na razie będzie tylko dropował się na tą platformę tutaj. Tak jak mówiłem, te dropy potrafią być bardzo, bardzo, bardzo mocne. Jeszcze stara się tutaj atakować dużą ilość probów. No i w tym momencie bardzo, bardzo fajny atak. W tym momencie stara się jeszcze tutaj cokolwiek robić. empirekas oczywiście tutaj posiada swoją ekspansję cały czas. Uuu, jednak jest tu obserwer, żeby zaatakować. Czy zniszczy tego Medivaka? To może być ogromny problem, jeśli ten Medivac zostanie zniszczony. No i cały czas te proby giną, cały czas giną tutaj kolejne proby, jednakże posiada ich tutaj o wiele więcej. 47 kontra 35 od swojego przeciwnika. Nie wiem za bardzo, dlaczego nie atakuje tutaj Mausmana. Wygląda na to, że będzie decydował się na wyjście z bazy. Ogromna ilość tutaj, 5 High Templarów, każdy z nich posiada energię na co najmniej jednego Storma, jeden z nich zapewne będzie posiadał za chwilę energię na dwa, więc to jest bardzo, bardzo interesujące. Nawet tutaj te marudery nie strzelają już, probów tutaj więcej już nie buduje. No i będzie miała w tym momencie konfrontacja, ma miejsce Stim, ma miejsce Sztorm, ogromna ilość jednostek została tutaj wycofana, ale spójrzcie, niewiele z nich walczy w ogóle. Wszystkie te dwa templary, które były z przodu, zostały zesnajpowane, są tu jednakże kolejne trzy, wow, kolejne sztormy, naprawdę, naprawdę niesamowite. Jeszcze musi tutaj zesteamować swoje jednostki, żeby je w ogóle wycofać, ale spójrzcie, jak bardzo są one osłabione. Bardzo zła sytuacja w tym momencie dla empirekasa. O, jeszcze tutaj medivakami tutaj. Medivaki wszystkie zostały zniszczone ze względu właśnie na feedback. Czy jeszcze, o, jeszcze jeden sztorm podchodzi w tym momencie pod rampę, to jest bardzo zła sytuacja, jeśli empirekas nie obroni tego pusha, no to może się okazać, że bardzo, bardzo szybko przegra tutaj tą grę, jego gold na razie nie jest atakowany, więc to jest jakiś plus w tym całym ataku, ale znowu tutaj musi rzucić SCV-y tylko po to, żeby obronić się przed tym atakiem. Immortal w tym momencie zginie, posiadając 7 zabitych, jeszcze jeden strzał i chwila, moment, nie, jednak ten Immortal posiada dwa życia jedynie i nie został tutaj zniszczony. Niesamowita sytuacja w tym momencie. Jeszcze musi się bronić, jeszcze tutaj te zeloty atakują, jeszcze tutaj ten Immortal w tym momencie jego energia jego tarcz odnawia się, jeszcze supply'e są niszczone. To po prostu jest niesamowite, co się tutaj dzieje. Czy Gold jest atakowany? W ogóle wygląda na to, że nie, ale ma miejsce drop. W tym momencie wydropowane zostały te trzy marudery empirekasa w stronę tego naturala. Problem oczywiście polega na tym, że Jego baza jest po prostu w częściach, ten Immortal, jego energia została już odnowiona i to jest bardzo ważne, żeby ta energia została odnowiona. Czy będzie miał miejsce feedback? Tak jest, dwa feedbacki zostały rzucone. Ten drop został tutaj już oczywiście załatwiony, został tutaj bardzo szybko posprzątany i to wygląda bardzo źle dla EmpireKasa. Jego główna baza jest niszczona w zasadzie, co jest bardzo, bardzo, bardzo nieprzyjemne, można by powiedzieć. Stara się jeszcze tutaj jakieś SCV produkować, ale zostają one zniszczone bardzo szybko. Czy nie? Stara się tutaj jeszcze uciekać jakimiś jednostkami, ale nie jest. No cóż, tak duża ilość jednostek. O, jeszcze jakiś tutaj sztorm. Jeszcze stara się cokolwiek zrobić, ale jedynie jeden Marine przeżył też ten sztorm soniczny. Tutaj ogromna ilość jednostek jest produkowana. Czy gold jest atakowany? Cały czas nie. Cały czas ten gold nie jest zaatakowany. W ogóle chyba nie zdaje sobie. Nie, jednak zdaje sobie sprawę, że ten gold był budowany. Nawet we wcześniejszej fazie gry. Więc to już chyba będzie GG w tym momencie. No nie wiem tutaj, na co EmpireKas jeszcze liczy, nie wiem za bardzo, dlaczego tutaj w tej grze zostaje, ponieważ jego przeciwnik po prostu go nie przemakrował, po prostu go przewalcował. Jeszcze stara się odbudować, jeszcze stara się budować jakieś jednostki, jeszcze stara się zniszczyć chociaż jednego High Templara. No udaje mu się to, ale cały czas. O, i w tym momencie GG. GG, EmpireKas poddaje partię, więc 2-0. Dla MOUZ Many naprawdę bardzo silny push miał miejsce z tymi High Templarami. To, co mi się bardzo podoba właśnie u Many, buduje te High Templary, nie decyduje się jedynie na Kolosusy, co w ZVP no jest bardzo częste. W każdym razie dzięki bardzo Wam wszystkim za oglądanie, naprawdę pasjonująca gra. Prawie tutaj Mana był w bardzo dużych kłopotach, ale wyciągnął, jak widzicie, wyciągnął tutaj się do przodu, więc GG 2-0 w tym best of 5 i za chwilę przejdziemy do gry numer 3.